Ta jedna była w rowie.
15 sierpień 2025.
A ja jakoś nie trafiłem na nią.
Jesteśmy na rondzie Obojga, tak? Narodów, tak? No i jedziemy sobie na rekonesans do Białowieży. Tu z kolegami kolarzami. A my turyści, starzy turyści, nic więcej, krajoznawczy turyści. Zwiedzamy Polskę, a ściślej mówiąc Podlasie w tej chwili, bo tu się mieszka, także ciąg dalszy nastąpi. To jest Dawid, a Tomek, Janek, no i ja, Wiesław. Jesteśmy w Orli. Dojeżdżamy do Bóżnicy, słońce mamy ostre. Tu jest z Orli Dom Kultury. I przy Domu Kultury właśnie jest Bóżnica, czyli synagoga żydowska.
Synagoga zaprasza. A co ona zapraszać? Tam nie można wejść.
No w tej chwili nie wejdziesz.
Brama otwarta.
No jak chcecie. Nakręćcie co trzeba.
O, chcesz zwiedzić tak, no nie.
I wszystko.
Synagoga chcesz zwiedzić, to trzeba zadzwonić.
Te cztery numery, żeby zwiedzić.
O, to wtedy tak, a tak co będzie? Kogoś się w niepokoju?
Ale tu tych tablic nie było, wiesz, bo ja patrzałem wcześniej.
O, wiesz, to. No nie było się.
Tak, tak, oni nie rozstawili. Oni tu ładnie zawsze rozstawiają, fajnie. Dobrze.
Nie, bo wiesz,
Zaliczone.
chętnych nie ma, a jak ktoś będzie, no to zadzwoni sobie, wiesz.
Ładna gwiazda.
No i cerkiew mamy zabytkową jakąś tutaj w Orli tak samo.
No u was te teraz środki to są głośne.
Także jedziemy sobie spokojnie, spacerkiem.
Nie, to te.
Na odpoczynek po prostu. O, budują się. Zbór dziesiątkowy. Nowy budynek, budują się. Pięknie. No, duży. Dobra, jedziemy. Zwiedziliśmy Dubicze przy okazji. Jedziemy dalej do Białowieży. Dubicze cerkiewne, ale fajnie zrobili.
No, stanęliśmy napić się. Turystyka po... O, tutaj taki dół. Dlatego zrobili barierki, żeby nikt nie wpadł, bo tylko do tamtąd jest tak głęboko, widzę. No i już jesteśmy w Hajnówce, także niebawem do Białowieży.
Ale jakbyś dał koziołka rowerem, to koziołka dał to.
No. Jesteśmy przy ulicy Celnej.
Kryneczka ta. Myśmy byliśmy.
Kiermasz produktów lokalnych. A, kraina żubra, no tak, ale tu wywiesili dużo tych
A to jutro.
transparentów. Okej. Także tam jest kościół, a tu jedziemy główną do Białowieży.
Znaczy teraz to i słońce przyjemnie, ale południe.
Jedziemy tunelem zielonym. Tam spacerowicze. Już odjechaliśmy od Hajnówki. Troszeczkę kawałek, teraz jedziemy tunelem leśnym. Zatrzymaliśmy się chwilę tutaj w nowej rezydencji u państwa.
No, rezydencja oni tutaj mają.
Państwo pochodzą z Siedlc. Mieszkają w Hajnówce i w tej chwili tutaj otworzyli taką właśnie restaurację. Można tutaj zwiedzić. Wystawa jest. I w tej chwili z Jankiem udajemy się i z tym, no Tomek chce do kolarza jechać, no to jedziemy, nie?
A, no tak.
No, szerszenie stoją, czekają.
Znaczy ja kojarzę ten temat, no
175 wyszło.
tylko nie pamiętałem, że to...
No to skręcamy na drodze do kolarza. To tutaj, nie Janek?
Tu, na budy peremisko,
Chłopaki już jadą tam. Zaraz dojadą. I jesteśmy u kolarza w Budach.
Tak, tak.
U słynnego kolarza pana Jurka
Nie, to samo, słuchajcie.
A my tutaj.
Cieniu.
Kuczki.
O tak o.
Tako?
Specjalny.
A, profesjonalne.
Dla kolarza.
Okej.
No nam to nie zaczepi. Patrz.
Okay.
Te tenis? O, a jak przykrzyło tobie życie, to widzisz, tu wisi hak. A, ty kolarz. Nie zawieszać. No rower. Ale co, rower?
Jesteśmy u kolarza.
A co, życie? No co ty, no gdzie, szkoda życia.
Słynny żubr.
I tu mamy na krajobrazowy rezerwat żubrów, tam był rozjazd. A tu turyści, pełno ich. A my też turyści, tylko że rowerowi. Białowieża. I jedziemy do geograficznego czy geometrycznego środka puszczy. Jesteśmy przy środku. Geometryczny, Janek! O, stanęliśmy na Orlenie. Będziemy pić kawę i cynamonówki. Jeść. Także tak to wygląda.
Oni mają lepsze rowery.
O, tak. Tutaj coś padło dzikiego w lesie. Bo Janek kawę pije. Bo to musiało coś paść, bo to takie wydarzenie, że coś musiało paść, bo Janek kawę pije i to ze smakiem. Wypił pierwszy od nas. I to dużo, nie mało. A my to, ja tu dudlam. Ale.
Ale przecież jak on postawił, to ja przecież nie wyleję, muszę wypić.
Oczywiście, oczywiście, no jakżeż to tak. Ja nie widzę w ogóle sprzeciwów. Jarzębinka.
Jest nasz
Ty, chyba otwarta ty jarzębinka.
sklep nieczynny.
Nieczynny? No, mamy żubrówkę słynną. Czterogwiazdkowy hotel, restauracja. I jedziemy dalej na labirynty zielone. Białowieża Pałac.
O tu.
Babuszka słynna restauracja.
O, widzisz, o, tutaj obejdzie. Ośrodek edukacji.
Dojeżdżamy do słynnych labiryntów zielonych. One są ukryte tu w Białowieży. Tylko gdzie one tu są? Ja już nie pamiętam. Gdzie one tu były, Janek? Za przejazdem tam dalej? No i mamy słynne labirynty.
O tu jest. Tam jest wejście.
Dawid na prawo. O.
Tu trzeba.
Tu jest parking. Tu jest wejście.
Tak. No i mamy labirynty.
Ale tu pani Kasia to ładnie.
Wejście. To wszystko jest ładnie.
Zapraszam do obejrzenia i to nie jest małe, naprawdę.
Szlak bogów słowiańskich.
Dla Białowieża, szlak bogów słowiańskich.
A tu jest rzut z góry.
Tak, tak chcecie.
Jak chcecie.
Nie, no nie, nie chcemy spędzać tutaj czasu dodatkowo.
Nie, to nie.
Okej. Także Tomek z Dawidem pojechali szybko na Narew do Bielska, bo muszą dzisiaj być w Ostródzie, a my tutaj poczekamy na moją piękną i towarzystwo. Jedziemy na krajobrazowy i się spotkamy. Na dwie Kasie, Gosię i Stasia.
Nie ogoliłem.
I ponoć Marcin jeszcze jest. Zobaczymy. O, przyjechali. Zobaczymy. Coś zaparkowali i będą wysiadać. Co z wami?
A co z wami?
Hejo, hejo! Marcin, ty znasz Białowieżę i nie mogłeś trafić?
On nie wiedział, gdzie jechać po prostu. Gdzie wy jesteście?
A gdzie wy stoicie tam?
No mówiłem, cerkiew, Stara Poczta, Białowieski.
Dawno cię nie widziałam.
No, bardzo dawno. A co wy chcecie zwiedzać? Gdzie?
No właśnie nie wiem jeszcze. A we dwójkę tylko?
No, bo tamci pojechali, bo hajcie nam jeszcze. No, to zwiedzajcie. No i spotkaliśmy się, my teraz udajemy się w drogę powrotną, bo przejażdżkę mieliśmy taką po prostu. Okej. <laughs> Idziemy. Ale dęby wielkie. Ale grube dęby. Same dęby i to takie... Nawet nie jesteśmy przy królewskich dębach, a tu wieloletnie dęby tu są.
Rowerzyści na 500 lat.
No nie wiem, no ale na pewno wieloletnie.
A ja.
Ale nawet nie są oznakowane, tylko jako ścieżki. Same dęby, zobacz, to jest droga dębów. Ale nie królewskich.
Nie wszystkie dęby. Nie wszystkie dęby.
To nie jest dęby królewskie.
Ale to nie wszystkie dęby. To wiązy jakieś i dęby.
Ja wiem. Tak, tak. Jedziemy przez prawdziwą puszczę. Tutaj gęsto nikt ludzka stopa nie stąpiła. Drzewa powalone, wyrwane często z korzeniami, część spróchniałych. No i w tej chwili się wszystko skrzy, bo to przebija się przez słońce i tak nieciekawie, że tak powiem, się patrzy. Można w dół wjechać, ale jakoś jedziemy do Simony Kossak, tu gdzie ona miała leśniczówkę, bo ona była przyrodniczką, badaczką przyrody. Jedziemy z tej słynnej rodziny Kossaków, malarzy. Zaszyła się w puszczy i tu pisała książki i robiła badania. No właśnie do niej jedziemy, do leśniczówki. No i jesteśmy.
Przy leśniczówce. I zaraz zobaczymy, co tu można w ogóle zobaczyć. Ponoć jest piękna, bo tu spotkaliśmy turystów i mówili, że jest pięknie. No zobaczymy. A, jest ogrodzone. Osada dziedzinka. To można tylko z zewnątrz chyba, wiesz?
Tak, nie będzie.
Ale jak o ten, to jest ładna ta leśniczówka Kossaków. Zaraz sobie nakręcimy. No, jest studnia. Widać leśniczówkę, ale wejść nie można. Wszystko ogrodzone, nie wiem dlaczego. Z Białowieży. Włodarze nie udostępnili to.
O, tam dziewczyna próbuje wejść, może tak?
No może, zaraz zobaczymy. Tu jest tylko taki widoczek. I to wszystko tej leśniczówki. I tu tworzyła Simona Kossak. No, zostawili informator.
No, prawie tylko 4 hektary jest.
Tylko
Tego wszystkiego.
tu Simona Kossak, córka malarzy Kossaków, zaszyła się w Puszczy Białowieskiej. O, proszę.
O, wiecie, ale nas zakurzy w mordę. Chowajmy się.
Chowajmy się.
No, dawaj tutaj w bok, bo jedzie ten samochód.
No niech jedzie. A niech jedzie. No, będziemy jechali z powrotem. Dotarliśmy tam, gdzie ta niespodzianka miała być, no bez Tomka i bez Dawida, no bo oni musieli jechać. Ale to nic. Odwiedziliśmy leśniczówkę Simony Kossak, czyli córkę słynnej rodziny malarzy Kossaków. Nie można wejść, bo zakaz wstępu jest jakoś. Włodarze białowiescy nie udostępnili. Jest tylko zamknięta bramka na jeden skobelek. Tak naprawdę jakby się uparł, by wszedł i tutaj nakręcił te kilka budynków leśniczówki, ale nie będziemy tego robić, skoro zakaz, ktoś wywiesił. Nie będziemy, szanujemy prywatność, więc udajemy się w drogę powrotną. Teraz już wracamy.
Pojechali, co?
Nie, oni na pewno zwiedzają jeszcze. Kamienna Zagroda. Jedziemy sobie po Białowieży cały czas. Wracamy od Simony Kossak i już będziemy się udawać w drogę powrotną.
A tędy chyba wjeżdżaliśmy, no.
Tak, tak.
A, ja już pamiętam.
Białowieża Centrum.
Zobaczcie, co się dzieje. Oblężenie dziś.
Słuchajcie, tu oblężenie dzisiaj, nie?
Oblężenie, dosłownie. Trzeba stąd uciekać. Weekend się zbliża. Święto Narodowe, Dzień Wojska dzisiaj. Nieznany bór. Nawet restauracja się reklamuje. A my śmigamy. Dwa zakręty i będzie Hajnówka. No i już jesteśmy w Hajnówce. Tak. Hajnówka. Zakłady mleczarskie. Tu place zabaw. Zakłady różne i cerkiew w tle z tamtej strony. Tu zakłady mleczarskie, a tu piękna cerkiew hajnowska. Stanęliśmy sobie na ławeczce i spotkaliśmy tutaj żuczka.
Tu się stało, zobacz.
Jesteśmy ledwo co za Hajnówką i jedziemy w tamtą stronę.
Ty się nie wypiłeś, pan.
No już jesteśmy przy Dubiczach Cerkiewnych na powrocie z Hajnówki i skręcamy z Białowieży oczywiście przez Hajnówkę i skręcamy właśnie tam zaraz na prawo, gdzie ten drogowskaz w oddali, i udajemy się do Bielska Podlaskiego, czyli do domku. O, cerkiew. Nagramy już te wszystkie drogowskazy, jak tu jesteśmy. Szlak sakralny. No i skręcamy. Właśnie tutaj. I jesteśmy w Dubiczach. I tu piękna droga nowa. Dubicze cerkiewne. Nowy zajazd. Jak widzicie, można z dziećmi tu przyjechać. O. Ja chciałem, Janek, tu wjechać, wiesz? Przynajmniej na moment. Ale dobra, nie będziemy zajeżdżać.
Podlaski szlak sakralny.
Tak. Paczkomat masz.
Zobacz, jaki ten jest.
Tu można sobie na ławeczce usiąść, widzisz?
Gorąco.
No jest gorąco, dzisiaj 29 stopni, to jest gorąco. No i skręcamy już tutaj na głównym zakręcie. Mam cerkiew prawosławna w oddali, a my skręcamy już na Bielsk. Ach, dubicze cerkiewne się kończą. Piękną drogą zresztą. I jedziemy do Orli i do Bielska. Odjechaliśmy od Dubicz już 6 km, jak widać na tym. Tu droga na Reduty. Jest napisane i po rosyjsku, i po polsku. My pojedziemy tam, ale chwilę musimy się napić, panie Janie. Tak. Reduty. A my tam za chwilę. No już Orle mamy. Wyjeżdżamy już z Orli. Także niedługo będziemy w domku. Słoneczko pięknie świeci, zero chmurek. Stary kościół. Proszę bardzo. I do przodu. Rzeka Orlanka przy wyjeździe z Orli i stare zabudowania. Zobaczcie. Normalnie to jest całe Podlasie. Stare zabudowania drewniane i pola zaorane. I jeszcze ludzie pracują. Dzisiaj święto Wojska Polskiego. I proszę bardzo. Można? Można.
Belarka zrobić.
Piękne tuje, zagroda i parcewo. Słynne parcewo. Tu się robi kiszonki i się robi nawozy dla zwierząt. I różne inne ciekawe rzeczy dla rolnictwa. A droga jest piękna, szeroka. No jesteśmy już w Bielsku Podlaskim, przy rzece Biała, na moście. Także zakończyliśmy wycieczkę. Byliśmy w Białowieży z młodymi. Dawno nie jeździliśmy z Tomkiem, który przyprowadził Dawida. No i pojechaliśmy, bo Dawid nigdy nie był w Białowieży. Był bardzo dawno, chyba 11 lat temu. Także jak widzieliście, no, jechali z nami, ale niestety musieli w Białowieży nas odłączyć się od nas, bo dostali szybką wiadomość i musieli się znaleźć w Ostródzie dzisiaj. Także oni wrócili już tam tutaj do Bielska wcześniej, ale Byli z nami na labiryntach zielonych. Troszeczkę po Białowieży żeśmy się pokręcili z nimi. Jak było widać, także myśmy pojechali do leśniczówki Simony Kossak, czyli córki słynnych malarzy Kossaków, polskich malarzy. No i to wszystko, można powiedzieć, że taki był cel naszej dzisiejszej wycieczki, bo nigdy tam nie byliśmy i przypuszczam, że mało kto tam był w tej leśniczówce. My na pewno nie byliśmy, chociaż tyle razy byliśmy w Białowieży. Także zapraszamy na wycieczki. Wycieczka się udała. Spotkaliśmy się troszeczkę z rodziną, jak widzieliście, bo też przyjechali zwiedzić i byli w rezerwacie pokazowym żubrów i mieli jechać jeszcze do muzeum w rezerwacie żubrów i w białowieskim rezerwacie byli, tak, w Parku Narodowym, także oni troszeczkę dłużej zostali, bo chcieli troszeczkę pozwiedzać, no byli samochodem, także myśmy się odłączyli inną drogą, żeśmy przyjechali, także wybiło nam 142,9, także jak będziemy w domu, dojdziemy do domu, to może będzie 140.
W Parku Narodowym.
Także zapraszamy na wycieczki, bo to jest dużo można poznać ludzi, poznać się tak jak dzisiaj, żeśmy poznali troszeczkę ludzi.
No więcej, bo wtedy się na pewno.
I ludzi z całej Polski, nawet z zagranicy. Widziałem Holendrów, szli właśnie do tej Holendrzy, małżeństwo Holendrów szło do tej leśniczówki. Także kończymy. Zapraszamy na wycieczki. Komu się podobało, to tam łapkę zostawcie, jakiś komentarz, zalajkujcie. No i jeszcze w tym roku wybierzemy się gdzieś na wycieczkę, ale gdzie to na razie nie wiemy. Gdzieś na pewno się wybierzemy. Do następnej.